Król miłosierny, słowa Pana Jezusa, 17 grudnia 2009 roku. Ja chcę wszystkie moje dzieci mieć stłoczone przy sobie. Chodźcie do mnie. Ja, Bóg, kocham was niewspółmiernie do win waszych. Czemu mnie opuszczacie? Czemu ze mnie drwicie, kiedy ja wam tylko dobrze czynię? Stworzyłem was do mojego szczęścia i dla mojej chwały, żebyście zobaczyły, ja, Bóg, jak Bóg jest dobry, a wy mnie poniżacie, opuszczacie. Ja jestem Bogiem łaskawym, nie wyrzeknę się moich dzieci. Jeśli przyjdą do mnie ze skruchą, ale jak mam skruszyć ich serce kamienne? Kolejne orędzie z 9 lutego 2010. Bóg Ojciec tym razem mówi: ja mam dla was dużo, a jak mało prosicie. Nie proście mnie, nie prosicie nawet mnie minimum tego, co wam mogę dać. Czy wiesz to, dziecko? Tak kocham człowieka, że dawanie mu z mojego niezmierzonego miłosierdzia jest dla mnie ogromną radością. Mów wszystkim dzieciom, że teraz jest czas mojego miłosierdzia. Jeśli chcecie mnie prosić, to proście, a ja spełnię wasze prośby, bo mam tak rozmiękczone serce, moje dziecko, że wszystko wyprosicie. Mów im, jak jestem kochający i jak czekam na te prośby. Powiedz im o mnie, cokolwiek prosić mnie będą, przez mękę mojego syna dostaną, bo czas się kończy, a ja połowy łask nie rozdałem. Co wy myślicie? Na co mój syn tak cierpiał? Żebym was teraz wszystkich utracił? Co wy sobie myślicie, że ja nie spełnię prośby, za którą mój syn tak potwornie był męczony? Ja chcę mieć was wszystkich u siebie, bez wyjątku. Macie mi tu wszyscy śpiewać hymny pochwalne. Jeśli kto mnie ukochał, a wątpi w swoje zbawienie, wątpi, że dla niego uratuje od piekła całą rodzinę, to nie wie nic o mnie. Nie wie, jak miłosierne jest moje serce. Ja dla jednej duszy i 1000 od piekła wybawię. Co wy myślicie, dzieci, że ja nie mam litości nad wami? Że nie widzę, jak daliście się zwieść?
Tu wskakuje, to już wtedy nas Pan Jezus przygotowywał do żertwy. Dziś do ciebie mówi, dla jednej duszy, czyli dla ciebie, jak idziesz do żertwy, 1000 wybawię i od piekła. Dopiero owoce tego oddania będziecie, moi drodzy, widzieli. Tak się cieszę, że znowu to kapanie wzrasta, że znowu codziennie ktoś jest. Że nie widzę, jak daliście się zwieść. Marne teraz wasze szarpanie, gdy jesteście w jego łapach. Jeden jest mocny, przed którym szatani na twarz padają, tego błagajcie. Tego proście. Ja was nie oddam na zatracenie. Proście mnie o pomoc, a porywam was wszystkich, jednego po drugim ukryję w moim miłosiernym sercu przed gniewem Bożym. Czy wiesz, kim jestem, córko? Czy widzisz moją potęgę? I jeszcze jedno krótkie orędzie z 13 czerwca, przepraszam, marca 2010. Bóg Ojciec. Jestem Bogiem tak miłosiernym, że człowiek nie jest w stanie tego miłosierdzia pojąć. Może w nie tylko uwierzyć, zaufać Mu, ale nie pojąć. Dlatego nie będziesz tego tłumaczyć, dziecko, ale głosić. Mi się bardzo podoba twoja prosta wiara we mnie. Ty wiesz, że ja zawsze czekam tylko, żebyś cię tulić do siebie i ukryć w moim miłosierdziu. Tak jest. Ty wcale sobie tego nie wyobrażasz, ale dałem ci poznać, jak ja jestem dobry, jak miłuję moje wybrane dzieci, jak miłuję każde dziecko, które mi tak zaufa. Ciebie obdarzam specjalnymi łaskami, żeby każdy widział, że Ciebie kocham i jesteś mi wybraną do głoszenia prawdy o moim miłosierdziu dla grzeszników. Jesteś mi najmilszym dzieckiem, a Twoje grzechy mała spłonęły w ogniu mej miłości. Nic się nie stało, co by szpeciło Twoją duszę, a teraz tylko ozdabiam Cię dla siebie. To mówię dla was, biedni grzesznicy. Dla mnie to dziecko narodziło się i żyje we mnie, a moja radość i miłość dla niej są tak ogromne, że nie potrafi pomieścić łask jej małe ludzkie serce. Ja dałbym wszystko temu dziecku, ale muszę to robić powoli, bo żaden człowiek nie jest w stanie przyjąć mojej łaski, kiedy go na to wcześniej nie przygotuję.
Im większe łaski, tym dłuższy czas oczyszczenia i przygotowania. Dzieci moje, mówię wam o tym wszystkim po to, abyście zobaczyły, że nie jest wasze życie stracone. Choć grzeszycie wiele i obrażacie mnie okrutnie, choć całe swoje życie zmarnowaliście, czas ten jest niczym w porównaniu z wiecznością, jaka was czeka. Ja wam to dziś powiadam. Dałem wam to dziecko na przykład, że jeśli się nawrócicie, dotknięci moją łaską, tak jak i ona, możecie stać się moimi najmilszymi dziećmi. Ja was ukocham i przygarnę. Ojciec nie ma względu na dziecko, ale daje mu według miłości, jaką to dziecko mu okazuje. Jeżeli wy uwierzyliście, jak ja jestem dobry, jeżeli zobaczycie we mnie Ojca Miłosiernego, jakim dla was jestem, i poddacie się mojej woli, i was ukocham i wywyższę.